Nie bez powodu tutaj się spotkaliśmy, bo beiks Machulski, czyli pana firma, dostarcza sprzęt do studiów telewizyjnych między innymi.
Zgadza się.
Chciałem właśnie zapytać, jakie teraz są trendy, jeśli chodzi o studia telewizyjne w Polsce?
Jeżeli chodzi o trendy w budowie studia, przede wszystkim pandemia wywołała rozkwit małych tutaj studii vlogowych, pod YouTube'a, pod Twitcha. Chodzi przede wszystkim o...
Czyli są to takie amatorskie studia.
Nie do końca. Początkowo tak było. W obecnej sytuacji mówimy o studiach, które są na trzy do pięciu kamer przygotowane z własnym oświetleniem, z rozbudowanym mikserem audio. Dopiero co skończyliśmy studio w Warszawie skierowane właśnie do przygotowania podcastów. Tam są trzy mikrofony Rode N T jeden na wysięgnikach na ramieniach. Mamy dwa telewizory sześćdziesięciopięciocalowe, za chwilę powstanie wideo, mały wideo wall. To wszystko na powierzchni mniej więcej takich trzech metrów, dziewięciu metrów kwadratowych.
Od razu zapytam, od razu zapytam, po co telewizory sześćdziesięciopięciocalowe do nagrywania podcastów?
Dlatego, że studio ma być uniwersalne. Raz klient otrzymuje dotację bądź ma środki.
Czyli takie są trendy, że zakładamy studio podcastowe, czyli audio, ale myślimy dalej.
Tak, przykładem będzie R M F, gdzie mamy owszem rozmowy w studiu, ale w internecie możemy ją obejrzeć. Dwa.
No przez Interia, oni teraz mają platformę właściwie wideo.
Zgadza się, przygotowaliśmy także jako beiks też pod Interię jedną z, z ich studii. Przede wszystkim budujemy dla klientów, którzy chcą swoją karierę wiązać z internetem. Studia inter-, telewizji internetowej, niekoniecznie studia, które są skierowane na multiplex, aczkolwiek takie także tworzymy, bo <laughs> tworzymy i małe, i duże, ale w tej chwili, jeżeli chodzi o pandemię, kierunek jest na uniwersalność i w kierunek, kierunek to jest internet.
Że pan wspomniał o pandemii, bo pandemia zmieniła wszystko w tej branży. Jeśli chodzi o waszą perspektywę, jakie trendy zaobserwowaliście po pandemii?
Miejmy nadzieję, że jesteśmy po, wierzę w to gorąco. Powiem tak, jeżeli chodzi o trendy na tą chwilę, to są konferencje hybrydowe. Z tym najczęściej się spotykamy. Te trendy idą w stronę edukacji konferencji, które są zdalne bądź hybrydowe. Przez hybrydową konferencję mam na myśli, że część słuchaczy jest fizycznie na sali, a druga część łączy się zdalnie za pośrednictwem łączy internetowych. Ostatni projekt, jaki miałem przyjemność zrobić, to był z wykorzystaniem Sony R A C tysiąc. Nie wiem, czy pan, pan kojarzy, to jest urządzenie do ekstrakcji pisma odręcznego, czyli mamy wykład, <laughs> to już przy, przybliżę, tak, to nie jest reklama, ale świetne urządzenie, jeżeli chodzi o właśnie uniwersytety czy uczelnie.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Ekstrakcja pisma odręcznego polega na tym, że normalnie mielibyśmy wykładowcę, który jest przy białej tablicy, pisze na, na niej. Na sali może być dwieście, sto pięćdziesiąt osób, nie wszyscy widzą wyraźnie, wykładowca może to zasłaniać, a co dopiero o tych, którzy są online i są w, po prostu na zasadzie wykładu hybrydowego. W takiej sytuacji R E A C tysiąc, kamera wykorzystuje kamerę, która jest skierowana na tablicę, następnie odczytuje czarny mazak. Są dwie opcje, biała tablica, czarny mazak, czarna tablica, biały mazak. W tej sytuacji jest ekstrakcja pisma, czyli pismo, które jest na tablicy, wydaje się odbiorcy, że jest przed osobą, jest przenoszone i wi-
Jest przenoszone jakby przez kamerę na o monitor.
zgadza się i widać cały czas prowadzącego, ale tekst jest przed nim.
Mhm. Mhm.
Jest półprzezroczystość.
Podobne rozwiązanie zaprezentowała Jabra na I S E w tym roku.
W tym roku, a R E A C tysiąc wyszła dwa lata temu, a w, w tym roku mieliśmy sprzedaż już do, na polskim rynku.
Mhm. Ale ja, ja rozumiem, że pan y, uważa, że właśnie ta y, realizacja takiego studia hybrydowego, do pracy hybrydowej właśnie zmierza w tym kierunku.
Kieruje się w stronę ułatwienia odbiorcy zbierania informacji, jak również idzie w stronę autotrackingu, idzie w stronę quasi-trackingu. To jest taki oszukany tracking, jest coraz bardziej popularny właśnie dla klientów, którzy mają mniej zasobny budżet. To są kamery cztery K, które mają szeroki kąt widzenia, natomiast obraz, który wysyłają, to jest Full H D, czyli to jest jedna czwarta tego obrazu. Czyli obiekt de facto nie wykracza poza ramy kadru, ale odbiorca widzi tylko już cropping do Full H D i taki tracking się nie myli, ponieważ cały czas wykrywanie twarzy, obiekt nie wychodzi poza kadr, nie mamy fizycznej kamery kopułkowej, która się obraca, a dzięki temu mamy zachowaną ostrość i podążanie za obiektem.
Mhm. Tutaj chyba warto powiedzieć o kamerach P T Z, bo one teraz przeżywają jakiś taki niesamowity rozkwit. U nas na kanale pojawiło się sporo materiałów na ten temat. Ostatnio o profesjonalnej kamerze P T Z właśnie Sony z wymiennymi obiektywami.
F R siedem.
Tak, tak, dokładnie, ale nie tylko, jeszcze inne też się pojawiły. Czy y, takie kamery przeżywają właśnie obecnie boom właśnie z powodu tej tendencji, o której pan wspominał, tej pracy hybrydowej?
Nie tylko hybrydowe. Rozkwit kamer zrobotyzowanych tak naprawdę zaczął się znacznie wcześniej, ale ten boom zawdzięczamy pandemii, ponieważ nagle się okazało, że na przestrzeni iluś metrów kwadratowych może być ograniczona ilość osób. To uniemożliwiało przeprowadzenie nagrania z operatorem fizycznie znajdującym się w pomieszczeniu. W takiej sytuacji kamera P T Z jest nieoceniona, ponieważ umożliwia zdalną kontrolę sterowania. Niektórymi kamerami P T Z można sterować po V P N-ie, czyli możemy być w innym mieście i możemy nią zarządzać. Jeżeli chodzi o tutaj kamery, to my jako firma beiks jesteśmy dystrybutorem praktycznie każdego produktu z zakresu P T Z, czyli jesteśmy dystrybutorem Sony, gdzie ja akurat prowadziłem wykłady na Sony Roadshow i właśnie robiłem wykłady na temat kamer P T Z Sonego. Na najbliższym B X Media Show, który będzie czwartego listopada, będę robił wykład na temat wspomnianej Sony F R siedem. Pierwsze wystąpienie, pierwszy raz ta kamera.
Myślałem, że Canona też się pojawił.
Canon też się pojawia. Powiem tak, osobiście byłem właścicielem dwóch kamer zrobotyzowanych Canona C R trzysta. Świetny sprzęt, ale jako pracownik tutaj nie jestem skierowany. Tutaj jedna firma, druga. Nie ma na ten moment kamery z większym przetwornikiem niż F R siedem. To jest pełna klatka. To jest kamera skierowana do produkcji filmowych.
No tam można zmienić obiektywy, to jest niesamowite.
Tak, wyszedł nawet specjalny obiektyw bezpośrednio dla tej kamery. Mamy szesnaście trzydzieści pięć z power zoomem, którego wcześniej nie było. Ale jak najbardziej, jeżeli ktoś posiada od F S siedem obiektyw osiemnaście sto trzydzieści pięć, jeżeli mnie pamięć nie myli, to jak najbardziej będzie kompatybilny.
No dobrze, ale tu mówimy właśnie o przemyśle, powiedzmy, filmowym, gdzie wiadomo, że takie kamery będą wykorzystywane do takich, powiedzmy, scen specjalnych, gdzie dużo łatwiej jest wykorzystać taki sprzęt albo bezpieczniej, albo szybciej i tak dalej, i tak dalej. A co jeśli chodzi o studia telewizyjne? Czy zaobserwował pan coś takiego na rynku profesjonalnych studiów telewizyjnych w Polsce, albo może właśnie takich mini studio, na przykład w firmach? Czy jest, jest zapotrzebowanie na tego typu, czy myśli się o tym, żeby właśnie zastąpić operatorów?
Znaczy powiem, jest ogromne zapotrzebowanie w studiach, szczególnie tych internetowych, gdzie liczy się amortyzacja kosztów. Przede wszystkim operator, to może zabrzmi brutalnie, ale trzeba go opłacić. Do tego jest sprzęt, na którym musi pracować. W przypadku kamery P T Z wystarczy jeden operator kontrolera, który może przy krótkim szkoleniu operować trzema kamerami, kamerami P T Z. Rzecz jasna tutaj na obronę, bo zaraz operatorzy powie, mnie powieszą. Kwestia jest taka, operator kamery zrobotyzowanej nie wykona szwenku, nie wykona najazdu, nie wykona wszystkich ruchów, jakie może wykonać operator i przy realizacjach, dużych realizacjach na żywo, czy też innych, operator jest nieoceniony.
Okej, to w jakich sytuacjach P T Z-ki się przydają?
Więc przy statycznych ujęciach, na przykład w tej chwili, tak, widzowie tego nie widzą, ale ogrywają nas kamery.
Takich jak my tutaj mamy. Dwie kamery, jedna szeroko, druga blisko.
Tak, ale one są statyczne, nikogo przy nich nie ma, są na statywie. Ale w momencie, kiedy ja przykładowo byłbym dość nerwową osobą i zacząłbym się poruszać, wstawać, ten, to mógłbym wykroczyć poza kadr. Dwa, wszelkie zmiany kadrowe wymagałyby od realizatora bądź kogoś innego, żeby jednak podszedł do statywu i zmienił kadr na kamerze. W przypadku kamery zrobotyzowanej można to wykonać bezpośrednio przy tutaj stanowisku, przy mikserze wideo. Jeżeli chodzi o rozkwit największej części kamer zrobotyzowanych, to rozkwit dotyczy tego średniego szczebla, czyli kamer zrobotyzowanych w cenach, które nie przekraczają ceny profesjonalnego camcorderu. Czyli jeżeli mamy do porównania wydać na przykład Sony Z dziewięćdziesiąt z jednocalowym przetwornikiem, to w podobnej cenie będzie S R G X sto dwadzieścia, też Sonego. Jeżeli mamy do czynienia z kamerami Canona, bo też jesteśmy...
Czyli ceny są porównywalne.
Tak, oczywiście kamera P T Z będzie miała mniejszy przetwornik, ale będzie zapewniała mobi-, ruch kamerowy, będzie zapewniała wyjście od razu S D I, H D M I. Praktycznie mało które kamery P T Z nie mają wyjścia S D I-owego, a coraz większa ilość kamer P T Z mają, jest wyposażone w standard N D I. I to jest jedna z głównych też przewag tych kamer.
Hmm. Kilka słów o tym standardzie, bo to jest taka swego rodzaju nowość, prawda?
Znaczy <laughs> nie tyle nowość, co przez pandemię jest boom. Teraz nagle się obu- wszyscy obudzili, bo TriCaster zaprezentował N D I jakiś cza-, jaki, przez jakiś czas, mam na myśli kilka lat temu. W tej chwili mamy N D I w standardzie pięć pięć, czyli to już jest piąta odsłona, aktualizacja tego standardu. Najzwyczajniej mówiąc, kamery N D I P T Z mogą być zasilane, sterowane i przesyłać obraz za pośrednictwem jednego kabla, czyli tutaj w tym wypadku kabla lanowskiego, czyli R J czterdzieści pięć piątej, szóstej kategorii. I to jest, y, y, duża, y, po prostu zasługa tego standardu, że nie musimy ciągnąć ka-, kabla S D I-owego, nie musimy szukać zasilania sieciowego, y, kabla, który będzie sterował tym systemem, ponieważ mamy to za-, zapewnione za pośrednictwem jednego kabla.
W standardzie.
Jeżeli sieć jest na tyle wytrzymała, to opóźnienia będą znikome. Możemy za-, zastosować N D I H X, czyli darmowy standard, który jest troszkę tańszy, ale kompresja jest większa, bądź zainwestować w N D I pe-, pełnoprawny na licencji płatnej i wtedy kompresja jest naprawdę niewielka.
Jakie kamery P T Z zaprezentował beiks Machulski tutaj na SHARP NEC Competence Days?
Więc mamy bardzo bogatą ofertę. Przywieźliśmy ze sobą kamery Sonego, mamy S R G X sto dwadzieścia, mamy X czterdzieści, czyli to jest bardzo ciekawy model, ponieważ ma, jest wyposażony w wyjście U S B, czyli klient nie musi posiadać miksera wideo z wejściami H D M I czy S D I. Wystarczy komputer, do którego podepnie po U S B trzy zero taką kamerę. Ona jest widoczna jak kamera internetowa, ale ma znacznie większy przetwornik, mamy możliwość poruszania się. Mamy ze sobą kamerę S R G trzysta sześćdziesiąt, troszkę starszy model, ale świetny, jeżeli właśnie potrzebujemy płynnego ruchu, pan tilt zoom, w którym wy-, wymagany jest S D I. Mamy ze sobą kamery tutaj B X, to jest, tutaj przejęliśmy część takiej marki, to są proste kamery dla najmniej wymagających klientów, ale zapewniające przyzwoite wyniki, bo są na przetworniku jeden i dwie ósme cala produkcji Sonego.
Jest bardzo dobry, ale mamy jeszcze jedną pozycję, która jest idealna nie tyle dla studia telewizyjnego, co do centrów konferencyjnych, jak i edukacji. Mianowicie to jest U M czterdzieści i to jest kamera trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli nie P T Z, bo P T Z mamy i mamy jeszcze E P T Z.
Mhm.
To jest kamera, która widzi w, w obrębie trzystu sześćdziesięciu stopni, ale obraz, który wysyła, to jest tylko już wybrany kadr i ma wykrywanie twarzy, trackingu, jest połączona z mikrofonem i z głośnikami. Głośniki są także trzysta sześćdziesiąt stopni i mikrofon. Co za tym idzie, wyłapuje dźwięk z odpowiedniego kąta i obraz z tej części kadru jest wysyłany, czyli może być to przy okrągłym stole, może być to przy yy, prostokątnym i jest także funkcja śledzenia.
Mhm.
Co za tym idzie, yy, wykryta twarz, nawet jeżeli porusza się, tak jak mówiłem na początku, yy, kanał auto tracking, będzie cały czas osoba w kadrze i nie będzie zniekształcenia wynikającego właśnie z perspektywy trzystu sześćdziesięciu stopni, tylko będziemy mieć już jednak wąski kadr tutaj około dziewięćdziesięciu do osiemdziesięciu stopni.
Z tego, co pan mówi, te kamery, człowiek ma wrażenie, że tam jest jakby sztuczna inteligencja, to na pewno.
Jak najbardziej jest coraz bardziej <laughs> zaawansowana. Niestety nie, nie mieliśmy szansy przejechać z najnowszą kamerą Lumensa. Ona szczyci się <laughs> rozwiniętą sztuczną inteligencją, mianowicie zapewnia właśnie śledzenie po wykrywaniu oka. Czyli tak jak aparaty bezlusterkowce, tak ten model wykrywa ludzkie oko i zgadza się.
Mhm. Tak, tak. Canon ma takie rozwiązanie, dual pixel.
Mało tego, w R trójce Canona mamy e, możliwość śledzenia autofokusa e, ruchem gałki ocznej, czyli powracamy do technologii z, z dawnych D X-ów, ale już w, w wykonaniu tutaj produktów bezlu-, bezlustrzankowych tutaj Canona najwyższej jakości. Także i to wszystko rzecz jasna u nas w B X-ie. Nie mogłem się oprzeć.
Po, po, podsumowując te trendy, o których mówiliśmy na początku, wygląda na to, że przyszłość kamer to sztuczna inteligencja.
Ona już jest, <laughs> żeby nie, nie, nie ukrywać, większość kamer wykrywa, czy mamy do czynienia w kadrze jest zwierzę, czy jest człowiek. Większość kamer w tej chwili trakuje i wykrywa nie tylko jedną osobę, ale dwie. Na przykład kamera Z dwieście osiemdziesiąt, camcorder Sonego z potrójnym przetwornikiem, potrafi w-, znaleźć w kadrze trzy osoby, wykryć trzy twarze i na tych trzech twarzach trzy-, trzyma ostrość. A ta kamera już wyszła jakiś czas temu. W tej chwili mamy Sony F X dziewięć, F X sześć, które mają jeden z najszybszych systemów autofokusa, które bazu-, bazują na zaawansowanym tutaj detekcji fazy i są po prostu nieziemskie, jeżeli chodzi o śle-, śledzenie. Także już dawno wyszliśmy poza ten etap, gdzie...
Poza operatora
Znaczy nigdy nie wyjdziemy poza op-, fotografa czy operatora, bo ktoś musi wybrać ten kadr, ale mówimy o sytuacjach, w których operator może być o wiele bardziej swobodny, o wiele bardziej może...
i fotografika. Może iść na kawę.
Nie, <laughs> nie, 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 nie. Przez swobodę, swobodę mam na myśli, nie musi się skupiać, czy faktycznie kamera musi pilnować false color, czy peaking jest zastosowany, czy obraz, który mu podpowiada autofokus, jest właściwy, ale jest właściwy, może zaufać, a przez to może skupić się na kadrze, może skupić się na swojej pracy, może skupić się na innych poziomach i wartościach.
No przyspiesza robotę. Sami, my sami wiemy, no, ile tutaj się musieliśmy dzisiaj ustawiać, a to wszystko też się z tym wiąże, prawda?
Przyspiesza i ją ułatwia. Oczywiście czas, czas, nikt nam nie zwróci tego czasu. Dla każdego liczy się, się czas. Podłączenie trzech kabli, czterech do, do jednej kamery, podłączenie jednego kabla. Ustawieniem ostrości, do, dojechanie, pilnowanie tego, a czym innym jest ustawienie autofokusa. No, umówmy się, w momencie, kiedy my siedzimy, jesteśmy w jednej odległości, ostrość jest stała. Jeżeli chcemy zmęczyć nasze kamery za grube pieniądze i chcemy przekonać się, jak świetnie działa autofokus, to powinniśmy wstać, oddalić się, przybliżyć się i przekonać się, jak szybko ten obiektyw,
Szybkie ruchy wykonywać.
szybkie ruchy, ale przede wszystkim po prostu nie w jednej linii od, odległości, ale jednak przód, tył, przód, tył i zobaczyć, czy nasze szkło oddycha, czy po prostu gubi się ostrość, czy cały czas ona jest zachowana w kadrze.
Dziękuję bardzo.
Również dziękuję.